Spotykamy się dzisiaj w księgarni w Brzegu Dolnym w, w trakcie projektu Ambasadorzy na start i gościmy dzisiaj w księgarni Malwinę Hajduk, ilustratorkę książek dla dzieci, graficzkę i plastyczkę, tak mi się wydaje.
Tak, zgadza się. Bardzo mi miło.
E, widzimy się dzisiaj na warsztatach i przy tej okazji chciałam Ci zadać kilka pytań dotyczących książek i promocji czytelnictwa. E, ilustrujesz, ilustrujesz książki dla dzieci, prowadzisz warsztaty. Czy masz jeszcze w planach jakieś pomysły na to, jak można promować czytelnictwo wśród młodych czytelników?
E, to znaczy w ogóle też oprócz tego, że, e, że ilustruję, to zajmuję się również składem książek, także pracuję z wieloma wydawnictwami i, i składam nie tylko książki dla dzieci, ale też różne powieści, em, poezję. Ostatnio mi się bardzo często zdarzyło składać, także na tym też polega moja praca i em, bardzo cenię sobie dobrze wydane książki. Też mam takie poczucie, że jeżeli książka bardzo dobrze wygląda i jest to takie trochę powiedzenie, że książkę jakby gdzieś tam poznaje się po okładce, ale ja bardzo jakby stawiam na, na, taki, na to, żeby ona dobrze wyglądała, żeby, żeby był super papier, żeby gdzieś tam ona w dotyku też nas w jakiś po prostu sposób pociągała, to wydaje mi się też, że wtedy w ogóle um, no lep-, lepszy jest odbiór tej książki, lepiej się ją czyta.
Mhm.
Także
Ja się z tym zgadzam całkowicie. A jesteś ilustratorką bardzo popularnej serii książek dla dzieci o kociej szajce. Moim zdaniem książka wiele zyskuje dzięki Twoim ilustracjom. Może zdradzisz jakąś tajemnicę, jak tak doskonale zilustrować niesamowitą historię detektywistyczną?
no też tak faktycznie nie spodziewałam się, że Kocia Szajka <laughs> rozrośnie się do takich po prostu, do, do takiej wielkiej serii, bo teraz już planujemy ósmą część z wydawnictwem Agora, także miała być jedna część, okazało się jakimś <laughs> po prostu hitem, także no teraz rejestrujemy ósmą część.
Mhm.
Em, trochę nie wiem, w zasadzie Kocia jest ilustrowana trochę ręcznie, ale przede wszystkim na tablecie, także, także, em, tak to wygląda. Ja też od początku ją składałam i zaproponowałam skład, cały wygląd, okładkę, właśnie łącznie z całym wydawnictwem mieliśmy burzę mózgów na temat papieru, em, no i w ogóle tego, jak ona ma wyglądać. Em, naturalnie.
Ruszałaś trasą kociej szajki, jak co niektórzy, po, po miastach? <laughs>
E, byłam, ok-, <laughs> znaczy, tak, zanim zaczęliśmy ilustrować, to okazało się, że byłam w Cieszynie, teraz muszę tam pojechać drugi raz, bo, bo dużo rzeczy się tam dzieje, nawet powstał teraz kocioszajkowy mural, także powstają teraz też takie cienie kotów wycięte z blachy i one po prostu są w różnych takich miejscach, na, na różnych uliczkach, gdzie koty po prostu wędrują, więc śladami kotów też tam powstaje.
Mhm. Czyli Twoja ilustracja wyszła, wyszła z książek.
Wyszła w ogóle poza, to jest niesamowite, że ona właśnie wyszła poza, poza, poza książkę i, i tak.